Wleciał, przedni się urwał, czy tam skręcona śruba, nura dałem na bruchu, nura na bruchu dałem. Ale takim, bo takim 12 lat się jeździłem, to
No dzisiaj to są unikaty już.
unikaty.
Willersa to raczej nie ma szans. Tego Sokoła 125 to...
Ale Willersa produkowali Podkowa, Podkowy w Wieliszewie. Podkowa była produkowana w Wieliszewie, SKL-ki to były SKL-ki silnikiem Willersa, Niemen silnikiem Willersa. No, to ile było? Podkowa silnikiem Willersa to produkowane były w Wieliszewie niedaleko stąd.
Ale Sokoła 125 jeszcze robili pod nazwą Sokół 125 po wojnie, po 45 roku.
No tak.
Przynajmniej ja tak przeczytałem.
No tak, no ale produkowane były z silnikiem Willersa, SKL-ka wsadzali, Polacy kupowali silniki Willersa, wsadzali do SKL przed wojną. Do Niemena, Roller Star był, też silnikiem Willersa to było. Polacy produkowali 4 różne motocykle, polskie, ramy, koła, ale silnikami Willersa. 4 różne. Niemen, Podkowa była produkowana w Wieliszewie, no i jeszcze Roller Star był, Niemen był, były 4 rodzaje.
Ja naszym widzom powiem, bo tu rozmawiam właśnie po dłuższej przerwie z panem Bogdanem. Na zlocie, jeszcze raz przypomnę, to jest marki Odjazd, czyli marki Ząbki z paradą dzisiaj. Jesteśmy w tej chwili już w Markach na terenie plebanii w Strudze. Tutaj pan Bogdan był ministrantem, o czym nam wspominał.
Tak jest, tak jest.
No i z panem Bogdanem umówiliśmy się, że jak spotkamy się w spokojnych warunkach, no to zrobimy kolejny odcinek opowieści Gargamela na różne ciekawe tematy, bo wiele osób pytało się, co u pana Bogdana słychać z racji nieobecności w mediach ostatnio. Także nadrobimy zaległości, tak myślę. No a co mogę życzyć dzisiaj? Jeszcze trwa zlot, także przyjemnego zlotowania w takim razie.
No, dziękuję bardzo.
No i tych poszukiwań tego Warburga tutaj zlotowego.
Żebyś ktoś mnie sponsorował i kupił Warburga lepszego, dobrego. Ale kto taki wszędzie?
O, no. To wrócimy do tematu w najbliższym filmie
A są do sprzedania, ale ja z emerytury nie kupię Warburga.
opowieści Gargamela.
A gdzie tam?
No jest cały czas zapotrzebowanie na Warburga z przeglądem technicznym dla pana Bogdana, jak widać, który mu pomaga przede wszystkim nie tylko w jeżdżeniu na zloty, ale też w poruszaniu się, tak jak widać.
No.
No ale zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie dalej.
No to ja nogę to mamy od dawien dawna, od mojego dzieciństwa, to mnie nie przeszkadza ta noga. Tyle lat jeździłem.
No ale samochód ułatwiał, żeby pojechać, załatwić to czy tamto, już pomijając inne zloty, czy na obiad do Ikea.
No tak, no. No właśnie ułatwiał, no. No nawet, no ale no, tak jest daleko, no ale zawsze było lżej. A tak to trochę gorzej. No ja tak wózek, bo tam wózek, bo tak, ja mogę chodzić pieszo, mnie nie przeszkadza. Ale nie jest wygodniej. Coś położyć, coś kupić, coś położyć. No tam coś kupię, ale tam mało kupuję, bo na śniadanie jeżdżę, na obiady jeżdżę, to tam mało.
Także do moich widzów się zwrócę. Jest cały czas temat Wartburga otwarty. No, pan Bogdan jest jeszcze cały i zdrowy, funkcjonuje.
Mamy komisję, mamy większość wypełnionych dokumentów,
Dla tych, co się pytali, co się dzieje.
Ale no,
kategoriach. Część jest
Jest na zlocie w Markach w tej chwili, na odjeździe. No i do zobaczenia w takim razie.
po konkursie, który panowie
Przy najbliższej okazji nakręcimy kolejny odcinek opowieści Gargamela i porozmawiamy jeszcze o poważnych sprawach.
no i dobra. Idę poszukać tego Warburga.
Tak jest.
Mało się kurzą
To przyjemnych poszukiwań.
żeby się mało kurzyły.
Ale co nie jest, chyba nie przyjechał, nie. Jakby był, to by był, bo tu był kiedyś. Teraz to nie. A ja sobie daję radę. Ja mogę chodzić bez wózka, mi to nie przeszkadza. Ale mi jest wygodniej.
Nie no, z wózkiem jest bezpieczniej.
Bezpiecznie jest. No i tak jest dobrze, no nie jest tak źle. Mogę chodzić bez wózka, przecież ja bez wózka chodziłem. Chodzić mogę. Mam nogi od dzieciństwa, no to jest inna sprawa. To tego nic nie zrobi.
Kochani, rozumiem, ktoś ostatni czeka, otrzymamy po wszystkich kategorii statuetki.
Butor to będę, ale nie będę zakładał, bo mam.
No dobrze, w takim razie do zobaczenia wszystkim.
No,
I my się wyłączamy. Także przyjemnego zlotowania.
dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Będziemy za chwilę mówili. Mamy zapisane marki i modele, więc powinno się udać. Pod warunkiem, że właściciel będzie też wiedział,